Goreją Wici. Numer 4, lipiec 1944 roku. U źródeł dziejów i bezdziejów. Historia człowieka to historia wzlotów i upadków ducha ludzkiego. To dzieje kultur. Przez kulturę rozumiemy wysnuty z religii i jej interpretacji bytu system duchowy, powszechny dla danego czasu i miejsca w historii człowieka, a obejmujący całokształt jego życia niematerialnego. Życie niematerialne człowieka, a więc jego duchowość, wpływa decydująco na to, w jaki sposób tworzy on swój byt materialny, to co nazywamy cywilizacją. Jakakolwiek rzecz, igła, samochód czy grobla, nim zostanie zrobiona, musi być wpierw pomyślana i chciana. Musi wpierw powstać jej obraz w umyśle, a jej pożądanie w duszy człowieka, a więc tam, gdzie mieszczą się bodźce działalności ludzkiej, tam, gdzie panują treści kulturowe. Nasz dorobek cywilizacyjny jest niczym innym jak obiektywizacją naszej kultury. Jej jakość i natężenie przesądza o jakości i natężeniu naszego życia materialnego. Warunki materialne, w jakich naród żyje, są wiernym odbiciem jego kultury. Gdy jej atmosfera duchowa jest tego rodzaju, że wyzwala myśl twórczą, podnieca wolę czynu, gdy dla rozbudzanych w piersiach namiętności jest tym, czym tlen dla płomienia, wówczas w kręgu takiej kultury wyrasta również wielka cywilizacja, świadectwo ludzkiego postępu. Gdy jest inaczej, gdy kultura jest tylko rozbudowaną w system apoteozą starej jak świat małości ludzkiej, wówczas cywilizacja, jaką historyk zarejestruje, ubóstwem swym świadczyć będzie o nikczemności ducha, z którego się wywodzi. Gdziekolwiek na świecie szczerzy swe zęby nędza materialna, tam zawsze czai się za nią nędza duchowa, co choćby się ustroiła w najbardziej błyskotliwe świecidełka metafizyczne, nędzą zawsze pozostanie. Różne co do jakości były i są kultury, różna ich rola w dziejach. Z imieniem jednych wiąże się rozwój i postęp człowieka, inne, a tych jest przemożna większość, nie dały mu nic prócz zastoju myśli i zacofania cywilizacyjnego. Jak obliczają antropologowie, ludzkość istnieje na Ziemi 1 000 000 do 1,5 miliona lat, a więc 30-40 tysięcy pokoleń. Olbrzymia większość tych pokoleń przesunęła się przez życie bezszelestnie, niczym swego istnienia nie zaznaczając. Jeśli pominiemy Asyrię, Babilonię, Egipt, do okresów znamionujących się rozwojem ducha ludzkiego zaliczyć możemy jedynie czasy starożytnej Hellady wraz z Rzymem, a następnie ich przedłużenie w postaci epoki nowożytnej, razem 1000-1500 lat, czyli zaledwie 8-10 pokoleń.
Im zawdzięczamy to wszystko niemal, co stanowi dzisiejszą kulturę i cywilizację zachodnioeuropejską. Jak widzimy, okresy te są nikłym wycinkiem historii człowieka, w której postęp był wyjątkiem, wegetacja zaś regułą. Wielkość jest rzadkim w dziejach zjawiskiem, nieheroiczne, twórcze, lecz przeciwnie, wegetatywne, bierne kultury są zasadniczą treścią życia duchowego ludzkości. Kultura, będąc z jednej strony organem tej duchowości człowieka, jest równocześnie sama tej duchowości tworem. W duchowości naszej, jak to nauka coraz dobitniej podkreśla, zasadniczą rolę odgrywają instynkty. Według Junga, czołowego przedstawiciela psychologii analitycznej, podświadomość człowieka stanowi źródło wszystkiego, co kiedykolwiek duch ludzki stworzył. Mnogie instynkty ludzkie, o naturze których sądzimy po sposobie uzewnętrznienia się ich w zachowaniu się życiowym człowieka, ująć możemy w dwie zasadniczo odrębne grupy. Pierwsza obejmie tak zwane instynkty heroiczne, jak instynkt wielkości, twórczości, walki itd. Ich wspólną właściwością jest to, że skierowane są one na zewnątrz jednostki ku żywiołom świata materii. One są bodźcami wszelkich osiągnięć ludzkich, one decydują o czynnej postawie człowieka wobec życia, która, gdy zorganizowana i wsparta świadomością, manifestuje się postępem narodów, ich rozwojem. W drugiej grupie znajdują się instynkty wegetatywne, jak instynkt zachowania gatunku, pasożytnictwa, wrogości wobec zmian i szereg innych tak typowych dla świata biologii. Obecność ich w naturze ludzkiej związana jest z tym wszystkim, co w człowieku jest z materii. Zarówno heroiczne, jak wegetatywne instynkty mieszczą się na dnie jednej i tej samej duszy człowieczej i stamtąd oddziaływują na jej świadomość. O przewadze w niej jednej lub drugiej grupy oddziaływań zadecyduje system kulturowy, w kręgu którego duchowość człowieka jest urabianą. Gdy będzie to system kulturowy heroiczny, organizujący twórcze pierwiastki duszy ludzkiej i na nich się bazujący, wówczas duchowość ta skrystalizuje się jako heroiczna postawa człowieka wobec bytu. W postawie tej dojdzie do głosu, znajdzie podnietę i uzasadnienie to wszystko, co w człowieku jest istotnie człowiecze, co jest niepokojem twórczym, żądzą wysiłku, wolą władztwa. W ożywczej atmosferze kultury heroicznej zdobywczy duch ludzki nie napotyka na żadne przeszkody w postaci odwiecznych prawd narzuconych z góry przez zaziemskie autorytety, z woli których człowiek, zagubiony w bezmiarze materii, ma być tylko prochem i niczym.
W kręgu kultury heroicznej, głodu poznania, woli wdzierania się człowieka w tajemnice bytu nie kiełznają żadne wędzidła metafizyczne, żadne tabu pojęciowe. W systemie kulturowym heroicznym jedynym nakazem dla człowieka, jedyną racją jego istnienia staje się wytężona twórczość. Tam, gdzie takie pojmowanie sensu istnienia człowieczego stanie się normą powszechną zbiorowości, tam zaczyna się postęp człowieka, tam zaczynają się dzieje. Na tym polegała istota promiennego zjawiska, jakim na tle bezdziejowej szarzyzny prawieków była słoneczna, bohaterska kultura Hellady. Podobnie heroiczne, a przejawione w skali dziejowej pojmowanie bytu znamionowało bunt ducha ludzkiego przeciwko wegetacji średniowiecza, bunt reformacji, którego owocem jest dzisiejsza cywilizacja zachodnioeuropejska. Odbija od niej jaskrawo stan cywilizacyjny krajów o kulturze wegetatywnej, to jest takiej, która stanowi wyraz ideologiczny i konsekwencję przewagi w człowieku biernych cech jego duszy. Istnieje głęboka prawidłowość w tym, że ludy kultury hinduskiej, chińskiej, katolickiej tkwią uparcie, a niezmiennie na szarym końcu rozwoju cywilizacyjnego ludzkości. Hinduizm, buddyzm, katolicyzm są to kultury wegetatywne. Gdy sięgniemy poza fasadę drugorzędnych szczegółów ornamentacyjnych, uderzy nas zasadnicze podobieństwo tych systemów kulturowych występujące na wszystkich szczeblach ich wewnętrznej budowy, od fundamentów, to jest religii poczynając, poprzez etykę, moralność, idee ogólne, na ideałach życia codziennego jednostki kończąc. Istotą tych kultur jest statyzm w wyobrażeniu porządku wszechświata, dalej personalizm polegający na skupieniu wszelkich zainteresowań na duszy człowieka oraz z personalizmu wynikająca wrogość wobec świata materii. Statyzm wegetatywnych systemów kulturowych wyraża się w ujmowaniu przez nie bytu jako czegoś, co jest rządzone według sztywnych, raz na zawsze ustalonych i niezmiennych praw. Na straży tego porządku rzeczy stoi personalistycznie zwykle pojęty absolut, niezmienny w swych doskonałościach po wszystkie wieki i czasy. Zadaniem wyznaczonym człowiekowi jest tak przejść przez życie doczesne, by po śmierci zasłużyć na udział w szczęśliwości wiecznego trwania u boku absolutu, gdzie panuje niezmącony niczym spokój i dosytna błogość. Osiągnąć to można jedynie przez doskonalenie swej duszy. Celowi temu ma być podporządkowane wszystko inne, jednostce musi być zapewniona nieskrępowana niczym swoboda w doskonaleniu swej duszy.
Oznacza to odwrócenie się od świata i spraw jego, a zwrócenie się jednostki do wewnątrz własnego ja. Kontemplacja, egocentryzm to są implikaty personalistycznego pojmowania bytu. Kontemplowanie zaziemskiej szczęśliwości, czyli jak to się inaczej zowie, obcowanie z Bogiem, odbywa się najskuteczniej w samotnej ciszy, z dala od zgiełku tego świata. Stąd wynika owa zasadnicza wrogość, z jaką personalizm traktuje świat zewnętrzny i jego żywioły. Personalizm wyodrębnia jednostkę, odcina ją od świata zewnętrznego, pełnego zasadzek, niebezpieczeństw i pokus, zagrażających zbawieniu duszy. Dla zbawienia duszy nie jest koniecznym jakikolwiek wysiłek w życiu doczesnym skierowany ku celom ziemskim. Przeciwnie, zbytnie zainteresowanie się marnościami tego świata stanowi poważną przeszkodę w osiągnięciu celów wieczystych, a więc potępienia godne. Wszak łatwiej wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogaczowi dostać się do nieba. Ostrzeżenie, które w różnych wersjach i wariantach przewija się nicią czerwoną przez wszystkie nauki personalistycznych religii. Łatwo możemy sobie wyobrazić stosunek spersonalizowanej jednostki do zagadnień tego rzędu jak społeczeństwo, naród, państwo. Bez trudu również możemy odgadnąć, jakim musi być stan cywilizacyjny, rola w świecie narodów o wegetatywnym obliczu duchowym. W zróżnicowaniu systemów kulturowych na heroiczne i wegetatywne tkwi klucz do zrozumienia dziejów. W tej i tylko w tej płaszczyźnie znajdziemy wyjaśnienie zagadki bezdziejów Polski, bezdziejów, w jakie od XVI wieku grąży Polskę stale i wciąż wegetatywna kultura katolicka. Jedynie dogłębne poznanie przyczyn naszej wiekowej tragedii uzbroi naszą wolę w potężne narzędzie i umożliwi nam wyprowadzenie narodu z bagna bezdziejów na twardy gościniec dziejów. Tam, gdzie kroku nie zdzierżą karzełki ducha, tam, gdzie mocną stopą znaczą zdobywczy swój pochód ludzie. Tam, gdzie pójdą Polacy jutra. Podpisane Wicimir.